Siemanko, witam serdecznie w kolejnym Master Vlog. To już czwarta część serii tych vlogowych odcinków, których kręcimy z Adrianem. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jedziemy do miejscowości Zwolle. Zabieramy Was na chiński makaron. Tak sobie wpadliśmy na pomysł z Adrianem, że skoczymy do Zwolle z naszymi kobietami i zaserwujemy sobie makaronik i zabieramy Was ze sobą. Druga sprawa jest taka, że oglądałem wczoraj K S W, wypiłem parę lampek wina i się rozczarowałem, bo pół godziny, dosłownie pół godziny, trzydzieści minut przed galą odpadł ten wielki Senegalczyk Bombardier, a bardzo chciałem zobaczyć tą walkę, no ale lipa no. Niestety, szkoda, dostał wyrostku, nie wiem czy słyszeliście. Wyrostek robaczkowy go złapał, nie, z tej strony jest czystej. I jeszcze nie zgodził się na operację w Polsce, powiedział, że tylko w Senegalu i we Francji, ponoć leży tam i kwiczy, jak świnia w oborze, no ale trudno. My mamy zajebistych lekarzy, zajebistych specjalistów, a gościu sobie odmówił. No nic nie zrobimy. Dobra, zaczynamy odcinek, lecimy, yo! A jeszcze szybko przed wyjściem chciałem się pochwalić, bo mówiłem wam, że poluję na klawiaturę. I z racji z tego, że w przyszłym tygodniu mam urodziny, to moja kobieta się trochę pośpieszyła i podarowała mi w prezencie myszkę Magic Mouse od Apple i klawiaturę od Apple właśnie, bo sama myszka kosztuje sto euro, ale ja po prostu uwielbiam produkty Apple, są one dla mnie ponad nadzwyczajne, że tak powiem. Wiem, że wielu ludzi gada, że to marka i tak dalej, ale ja sobie cenię te produkty. I zobaczcie w ogóle, jaka ta klawiatura jest cienka. Położyłem sobie tutaj obok pudełko od płyty, żebyście sobie zobaczyli. Jest połow-, połowa jak pudełko od płyty. I do tego taki bajer, że myszkę tą ładuje się tutaj ładowarką od telefonu, od iPhone'a i tak samo klawiaturę ładuje się też ładowarką od iPhone'a. I oprócz tego zobaczcie, że na tej myszce tutaj nie ma tego kółeczka, co jest, nie? Wiecie czemu? Bo ono jest dotykowe. Przesuwam po prostu tak. Świetna sprawa, naprawdę jestem zadowolony, jest zajebista klawiaturka. I teraz mi się naprawdę fajnie pracuje na moim stanowisku. Tutaj jest lapek, monitor, klawiaturka i sobie tak działam. Dobra, nie zanudzam, już lecimy na miasto. Siema, siema.
Siema, siema.
Jak tam?
No elegancja Francja, no.
Elegancja Francja.
No jak?
Słuchajcie, drodzy widzowie, zmiana planów jest, bo mieliśmy jechać na miasto i sobie zjeść Chińczyka z, z dziewczynami, ale strasznie wieje, jest zimno i na dworze nie będziemy jedli, także my z Adrianem jedziemy po żarcie.
Tak.
Dozwolę do Chińczyka.
Dziewczy.
Wracamy do domu, a w domu czekają dziewczyny na nas.
Tak.
Także może przejdźmy teraz do konkretów. Ile wczoraj wypiłeś?
Ła, z piętnaście piw.
Z piętnaście piw.
Nie, <laughs> żartuję, nie.
<laughs>
Nie, czteropaka małego sobie ogarnąłem wczoraj, tak na szybko, no.
Czteropaka. Ja wypiłem białe wino z Pauliną na pół, na dwóch.
No, elegancko.
Bo dwie trzy lampki wyszło.
No, no dobrze.
I K S W oglądałem, nie? Tak jak wspominałem na początku. Widziałeś, co się stało, nie?
Weź, śmiechu warte normalnie, nie?
Bo Bombardier dostał tego zapalenia wyrostku robaczkowego.
Daj spokój. No, wyrostek go pokonał, no niestety, no szkoda, no kurde, szkoda, bo kurde, wszyscy na tą walkę czekali, a tu taka lipa, nie? Jak to widziałem i to jeszcze pierwsza runda, ciul ciul na glebę i...
No lipa, wyszła lipa. Bardzo wielka lipa. O, error, error.
<laughs> Error, error.
Czekajcie, muszę wyregulować kamerę. Jest.
Kurde, ale szaru na dworze, no.
Szaro, no pogoda jest do bani. Nie będę otwierał okna, byście zobaczyli, byście usłyszeli, jak wieje. Wieje strasznie. Dobra, ogólnie kierunek Zwolle zostało nam jakieś dziesięć kilometrów.
Wieje, wieje.
Może nawet nie, nie?
No, nawet nie, no.
Z osiem kilometrów mamy do Zwola. Jedziemy po zajebiste żarcie. Taki Chińczyk robi woka z makaronem, chińszczyznę i tak sobie myślimy, że z Adrianem, bo zawsze bieraliśmy tego kurczaka.
No bo.
Dziewczyny biorą kurczaka, my se y, dla odmiany z Adrianem weźmiemy z krewetkami. Dobra, także za moment widzimy się w Zwolle. Chciałbyś jeszcze coś powiedzieć tutaj do swoich widzów?
No, sam jestem ciekawy, kurczę, jak te krewetki wejdą, bo ja lubię krewetki, ale muszą być dobrze zrobione, więc no, to jest taka obawa, że to będzie dobre czy nie.
Tak, ja też lubię krewetki, no.
No, ale zobaczymy, podzielimy się informacją.
Myślę, że będzie dobre. Chińczyk to wiesz, tam przyklepie.
<laughs> No, że to Chińczyk, no, to może być dobre, no. Zobaczymy, zobaczymy. Pozdrawiam i zostańcie z nami, bo będzie recenzja z tego jedzonka.
Przenosimy się.
Tak jest.
No i drodzy widzowie, pogoda nie dopisała. Musimy jeść w domu i Adrian tutaj robi unboxing chińskiego żarcia.
Tak, oczywiście gęba się śmieje, bo pierwszy raz próbujemy sobie kreweteczki.
Co tam masz dokładnie, Adrian?
Nawet tutaj na górze są nawet napisane, jakie są. I my mamy Baliha. Jest zaznaczone, tu jest pełno.
Jest to sos słodko-ostry, nie?
Tak, słodko-ostrym sosem, kreweteczki. Zaraz dla Was to otworzę. Oczywiście przede wszystkim tu, o, żeby pokazać, jak to zapakowane. No, pełno warzywek, widać krewetek.
Yy, nabij krewetunię na widelec.
Krewetek widać też, o,
Pokaż ją tu z bliska, czekaj.
ale mięsiwo.
Super pachnie. No.
To dobra, to teraz pierwsza konsumpcja.
Super pachnie. Skosztujemy to, no.
Szczerze, Lukadian, powiedz szczerze.
Dobre. Bardzo dobre.
W skali od jednego do dziesięciu. Bo wcześniej już miałeś styczność z krewetkami, nie?
No osiem dziewięć na pewno bym dał.
osiem dziewięć.
Dobre, pikantne, no. Oczywiście to trzeba wymieszać, bo tam pełno makaronu jest na dole. Pełno mięsiwa. Jest, o, tu nawet nie będę umiał tego przerzucić. O, na dole jest makaronik. Ale tak jak mówię, no, to trzeba powoli się do tego dostać. No, dobre, dobre, dobre.
Co tam jeszcze są za warzywa?
Byłem, byłem naprawdę w szoku. Widzę, że papryka, ogóreczek jest.
O, papryka, to coś dla nas.
Ma... Tak, papryka, ogóreczek, marchewka, yy, czerwona papryka nawet. No dużo jakichś różnych warzywek, tam dalej się nie dokopię. Tak to wygląda. Wok and go. Jak widać.
Restauracja w Zwole. Znaczy knajpka taka mała, nie?
Zwolę. Tak, ale bardzo dobre, polecamy, jest naprawdę jedne z najlepszych właśnie takich woków, nie? Więc my bierzemy się za jedzenie, a po jedzeniu jeszcze się spotkamy.
Tak.
Jo.
Także smacznego, Adrian.
Dziękuję, dziękuję.
Także Adrian, nasze zdrowie.
Tak, zdrówko, zdrówko.
Przy niedzieli jedno piwko sobie do,
Tak, wasze zdrowie, kochani.
do obiadku tak zwanego. Bo jutro ciężka praca nas czeka. No i powiedz, jak ci to jedzonko smakowało?
Elegancja Francja. Jak co, polecam. Bardzo dobre, z krewetkami, makaronik. Z woka oczywiście dobry, bo bardzo dobry. Fajnie pikantny był, bo w pysku pali. Nie pali w żołądku, tylko w pysku pali, no.
Palił, no palił, to masz rację.
Bardzo dobry, szybko się go opanowało. Więc jak co, polecamy, jest bardzo dobry, warte spróbowania.
Dobra, teraz przechodzimy do kolejnej kwestii. Co w związku z juniorem, może powiedz, bo wyszło małe nieporozumienie. Chłopak przyjechał do Holandii i miał trafić od razu do nas do, do pracy, co się okazało, rozmawiałem z Adrianem, z szefem, żeśmy rozmawiali.
Tak.
I wyszło, że on dopiero przyjdzie od,
dwunastego kwietnia, tak naprawdę.
od dwunastego kwietnia, no.
Tak, no.
Że u nas w pracy będą potrzebować ludzi od dwunastego kwietnia.
Więc na pewno on będzie u nas. No, ten...
Tylko że od połowy kwietnia, nie?
Od połowy kwietnia, no dwunastego, no niestety, no.
Także takie małe opóźnienie wyszło w sprawie juniorskiego.
Tak, no, też nie dzwoni, nie zadzwoni do nas w tym momencie się spytać, czy jest ten, a w biurze wiadomo, no. Potrzebowali pracownika, to wzięli, nie?
W biurze mi powiedzieli po prostu, że przyjedzie od razu, a co się okazało, chwilowo trafił gdzieś tam indziej do pracy, do innej pracy, że tak powiem.
Tak.
Ale od dwunastego kwietnia już będzie u nas na legalu, także y, cały sezon, można powiedzieć, przepracuje.
No oczywiście, oczywiście.
No bo nie okłamujmy się, sezon paprykowy tak naprawdę to zaczyna się koniec marca, po, y, początek kwietnia, nie?
Bo, tak, kwiecień, początek kwietnia.
Na przełomie kwietnia, maja to już tak idzie taką pełną parą, nie?
No, dokładnie, dokładnie. No ale będzie, będzie, przyjedzie do nas, będzie u nas robił, nie? Tylko po prostu też myślę, że z powodu tych czasów takie, jakie mamy, te covidowe niestety, Więc też każdy, który przyjeżdża, każdy musi tak swoje kwarantanny, jakieś tam głupoty obejść, więc ja podejrzewam, że to wszystko z powodu tego się tak podziało. Że po prostu mieli, żeby mieli tego pracownika, a żeby nie było tak, że oni potem będą go potrzebowali, a na przykład musi przejść takie właśnie różne obostrzenia, nie, że musi siedzieć w domu ileś tam dni i tak dalej i tak dalej nie?
No podziało się. Jasne.
Tak to widzę. <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej.
No i dobra, co tu jeszcze można więcej powiedzieć? Jutro, o przepraszam, bo mi się y, zawahał statyw.
Tak, jutro mamy dalej na siódmą, mam nadzieję, że trochę wcześniej skończymy.
Y, dalej, no miało być na ósmą, jednak jest na siódmą i już chyba tak zostanie.
Ni, ni, niby skończymy wcześniej oczywiście, ale no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Chociaż powiem, że już lepiej niech zostanie na tą siódmą, bo tak tydzień na siódmą, tydzień na ósmą, to też to tak człowiek, kurde, potem rozbity, nie wie na którą tą godzinę, nie?
Mhm.
A tak zawsze masz ustawione, już wstajesz, idziesz i chuj.
Tak. No i co, Adrian?
<laughs>
My niedługo będziemy ruszali z takimi odcinkami, że będziemy zwiedzać różne miasta w Holandii.
Tak, no, będziemy, będziemy.
Zrobi się cieplej, to w tym roku już na pewno będzie Amsterdam, będzie Rotterdam, będzie Haga.
Tak, no będziemy jeździć, no.
I będziemy robić takie tripowe odcinki.
Oczywiście teraz nie ma co, nie ma jak.
I to wszystko będzie wrzucane pod ten Master Vlog, nie? Tak jak dzisiaj.
Tak, wszystko pod Master Vlog. Oczywiście teraz nie ma jak, no.
Całą serię taką zajebiemy, Adrian, Master Vlog.
Możemy, możemy. Oczywiście dzisiaj też chcieliśmy nagrać na zewnątrz, no ale niestety tak wieje, taka pogoda do dupy, że naprawdę...
Nie dało rady, raz, że wiało strasznie, byłby ciulowy dźwięk w mikrofonach.
No nie byłoby słychać w ogóle, podejrzewam, bo jednak dokucza ten wiatr.
No.
Ale tam parę przebitek jakichś rzucimy, taką rozmowę, a jak zrobi się cieplej, to wiadomo, gdzieś wyruszymy, a wy oczywiście z nami wyruszycie, nie?
No, jasne.
Bo to...
Jasne. Następna kwestia, słuchajcie, oglądacie Fame M M A, bo my na przykład z Adrianem jesteśmy fanami i oglądamy. Teraz powstaje nowa federacja, którą robi Malik Montana, High League, jakoś tak to się nazywa. Nie wiem, czy dobrze wypowiadam.
Coś takiego, no.
No ciekawa, piszcie w komentarzach, jak oglądacie, co myślicie o tym, czy będzie to konkurencja dla Fame M M A.
Jak to widzicie?
Twoim zdaniem będzie, czy nie?
Może być, no zależy, wiesz, może być, no.
Może być, tym bardziej, że Malik jest taką dość kontrowersyjną postacią, nie?
Tak.
I
Tym bardziej, no właśnie mówię, no może, może być, tym bardziej, że teraz to M M A to tak naprawdę, wiesz, wszystko się tak wybiło, nie?
no ciekawe.
Teraz bardzo dużo ludzi, bardzo dużo fanów jest, więc y, każdy próbuje, nie?
Mhm. Wiesz, ci powiem, że na początku te Fame M M A to było robione tak dla beki.
Więc, y,
Była taka, wiesz, ale z-, zauważ, że ci zawodnicy tam wszyscy ostro trenują, nie?
ale no, z czasem,
Dużo wyrzeczeń i już te walki są na coraz lepszym poziomie, nie?
no tak, no oczywiście, no już to jest, no wiadomo,
Także drodzy widzowie, jeżeli wbijemy sto tysięcy subskrypcji, to kto wie, może Adrian, może ja, może my przeciwko sobie.
kto wie. <laughs> Wszystko jest możliwe, nie?
Wszystko jest możliwe, no ale to zależy od was i od klikania właśnie tego guziczka na dole.
<laughs> Wszystko jest możliwe. Tak, tak, dokładnie.
Czyli przycisku subskrybę, mówi Adrian.
Subskrybek. <laughs> Dokładnie, dokładnie, nie? Kto wie, no zobaczymy, co czas przyniesie, nie? Na razie będziemy jeździć po miachach, po tego, jakieś treningi, jakieś różnego rodzaju właśnie bieganie, pokazywanie wszystkiego.
Jasne, jasne.
A później się zobaczy, no czas pokaże, nie? Czas pokaże.
Tak, w każdym bądź razie idziemy do przodu.
Mamy.
Tak jest.
Subskrypcje wskakują codziennie. I z tego momentu, w tym momencie właśnie ja z Adrianem chciałem zaprosić widzów, bo jak patrzymy po statystykach, to ponad pięćdziesiąt procent o-, osób, które ogląda kanał, nie subskrybuje. Także jakbyście mogli, drodzy widzowie,
Przycisnąć guziczek subskrybuj.
subskrybuj. Was to nic nie kosztuje, a nam sprawia ogrom, ogromną przyjemność.
No dokładnie, dokładnie, więc zachęcamy. I też lajkujcie i zostawiajcie mi komentarze, bo to też potęguje.
Jasne, myślę, że w dzisiejszym odcinku to na tyle. Czy jeszcze chcesz coś dodać od siebie?
No tak, oczywiście pozdrawiam, wiem, że jest koniec weekendu, ale żebyście jeszcze spokojnie tą niedzielę sobie odpoczęli, nazbierali siły na ten nowy tydzień i oczywiście wstajemy, pamiętajcie, z uśmiechem, bo bez pracy nie ma kołaczy, jak to się mówi, nie?
Tak. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, dobrze mówisz.
<laughs> No oczywiście, oczywiście, nie inaczej, nie? Więc jak co, to jeszcze udanego wieczoru, moi drodzy, i widzimy się we wtorek.
We wtorek, jasne. Trzymajcie się, pozdrawiamy z Adrianem.
Yo!
Yo.